Siema widzowie.
Dzisiaj jesteśmy w studiu w Los Angeles, będziemy badać nie tanie chipsy.
Tylko najtańsze.
Najtańsze chipsy, jakie były. Dobra, Seba, dawaj pierwszą paczuszkę. Dobra. Snack Day. Cena nie więcej.
Bliżej nieokreślona.
Bliżej nieokreślona, nie więcej niż 2,50. Smak ser i cebula.
Karbowane.
To dodatkowy plus dla tych chipsów.
Opakowanie sterylne.
Mi się nie podoba.
Nie podoba ci się?
Mi też nie. Nie przekonuje.
Nie przekonuje cebula i ser. Polskie smaki. Zapach ładny.
Je biedą.
Jak stary ser. Są słone.
Na gastro bym zjadł. Dobra.
Pierwsze miejsce jak na razie.
Chipsy z znanego sklepu o smaku paprykowym.
Grafik z podstawówki.
Chyba.
Olej słonecznikowy.
Nie wiadomo, czy to plus, czy to minus, ale pachną jak takie prażynki te paprykowe.
No.
Dupy nie urywa.
Chciał, ale... Chce pachnieć jak papryka, ale tak nie pachnie.
Ale pachnie jak prażynki.
No. Coś go blokuje.
No.
Coś go boli. W smaku?
To jest jakieś gówno.
Prażynki.
No. W smaku jak takie prażynki zmiażdżone.
Jak prażynki. No.
Te były lepsze.
No.
Nie no.
Ale nawet w konsystencji smakuje jak prażynka.
No.
Jest taka struktura z prażynki.
No.
Nie no.
Nie.
Te lepsze.
Next.
Dawaj sobie kolejny. Który chcesz? No.
Prażynki.
Tego to nie.
Prażynki.
Tu pisze, że chrupki ziemniaczane o smaku serka
Formagę. Formagę.
formage.
Formagę.
Formagę.
Fromagę.
Śmietanka.
Tak jest.
Ze szczypiorem.
Ze szczypiorkiem.
Szczypior, śmietana. Również olej słonecznikowy. Ładne niebieskie, ale trochę tutaj ubrudzone. Dobra, chuj.
Nie pachnie jak ser. To znaczy jak twarożek ze szczypiorem.
Pachnie jak zwykły prażynka, jak zwykła prażynka ta co wrzucasz takie te snaki, masz coś
Bez smaku.
Ty,
na patelnię.
One są najlepsze z tych
dobre one są.
No.
Takie delikatne są, nie?
wszystkich.
No takie lekutkie.
Ale słone. Tak lekko.
No.
Mi smakują.
Ale nie podchodzą pod tą.
Pod smak jakimś solu.
Jedząc je, czujesz sól i może taki posmak lekki na końcu
I tyle.
No.
tego.
Szczypiora.
No.
Na gastro bym opierdolił.
Dla mnie to są lepsze nadal.
No.
Ja bym je dał w sumie nawet przed, ale wy mówicie, że lepsze, więc demokracja.
Demokracja.
Crunchipsy! Proszę bardzo. Najdroższe chipsy z tego zestawienia.
Produkt.
Nie każdego stać na te chipsy. Nas szczególnie nie stać na te chipsy. Co chcecie powiedzieć o tym opakowaniu?
Żeberka, kurde.
Estetyczna, ale dupy nie urywa.
Żeberka zachęcają.
Żeberko zachęca do kupna tych chipsów, proszę bardzo, ładne.
No.
Pewnie chuj widać, ale pokażę.
No to już jest smak jakiś. Czuć ten zapach.
Coś czuć.
To już nie są przelewki.
Czuć taki dobry sosik jakiś na tych żeberkach.
Oj, dobre. <laughs> One są słodkie.
No.
No. To są chipsy.
Dobre.
Spodziewałem się czegoś innego, ale
Ja nie myślałem, że będą takie słodkie.
te serce bóla miały większe walory smakowe niż te.
No. To jest tylko słodycz taka.
Ono jest po prostu słodkie.
Jak te zielone te chipsy z tego.
No.
Z Biedronki tak prawie.
Te są słodkie.
No.
Tak.
I taką...
One są trochę gorsze od tego serce bulki, ale lepsze od tych prażynek.
Synowaty.
Coś innego, bo są słodkie.
No. Drugie miejsce, tak?
Tak.
Mhm.
Jak na razie. Tu może się gdzieś lista wyświetli, jak będzie mi się chciało to zrobić.
O.
Oho. Tuba. Chipsy w tubie o smaku śmietany i cebulki. Opakowanie dla mnie.
Biodegradowalne.
Tak jest.
Dbają o ekologię. No i co mam z tym zrobić?
No chciałeś coś powiedzieć.
Tubie.
Dobra, jebać opakowanie.
Zawsze można spalić.
Tak jest.
A jak nie, to na papier przeznaczyć.
Dupę podetrzeć.
Mam nadzieję, że to dobrze robię. Mało optymalne otworzenie, bo gubimy części. Tak jest. Miało być ekologicznie, a jednak nie jest.
Jednak.
Nie dali wzmianki.
Ciężko się otwiera. Minus.
Widzę tutaj dość dużą inspirację Pringlesami.
To jest, ale nie dowiemy się, czy tak było naprawdę.
Też mi podjeżdża prażynką.
Nie no, w porównaniu do tamtych to to smakuje jak gówno.
No.
Do których?
Do wszystkich, oprócz tych tamtych
No.
Nie!
mokrych.
Tamte są najgorsze.
No tamte są najgorsze, ale te
Przedostatnie miejsce.
Porównywalne. Ale mają więcej smaku niż tamto gówno.
No.
przedostatnie. Ale możemy tutaj dać plusa za estetykę.
Co prawda są trochę połamane.
I przynajmniej się łudzimy, że są przynajmniej trochę prestiżowe, bo podobne do Pringlesów.
Tak jest.
Zawsze wujek takie daje w piwnicy.
Oho. Kolejne chipsy w tubie. Smak pomidor w ziołach.
Ale etykieta na plus.
Tu już bardziej przekonuje.
No to bardzo to wygląda ładnie.
Minimalistyczny przód, producent to, co chciał nam pokazać, to pokazał.
Ale estetycznie.
Widzę pomidora i bazylię, tyle się kończy na ziołach.
Olej słonecznikowy.
Mleko i gluten, ale jest instrukcja obsługi po litewsku. Czaisz to? No patrz.
Instrukcja w dwóch językach.
Pora na rozpakunek tego.
Czekaj, przepis, ale tamte.
<laughs> Myślałem, że go zjesz, to było na mikrofon.
Zjeść.
Kolejna ciężki sposób otwarcia.
Jak dla mnie, jak na razie jak najlepsze są
Gubi części.
Prażynki.
te prażynki takie i te crunchipsy.
Dla mnie ser cebula jest najlepsze jak na razie.
One są nie czy takiego.
Znaczy mi też smakują, ale zjadłbym ich trochę więcej i by się mi nic nie chciało jeść.
Otwarcie tak samo chujowe.
No i zobacz, czy się nagrywa.
Pachnie tymi warzywami.
Zajeżdża biedą. Nie no, pomidorka może wyczujesz.
Bardziej czuję bazylię niż tego pomidora.
Tak pachnie salsą taką w zapachu.
Nie moje smaki.
Ja już zapomniałem, jak to ostatnie miejsce smakowało.
Nie.
Bez kitu. <laughs> Chyba mamy nowego czempiona.
No.
Smakuje jak coś podobnego takiego. Wiem. Taki olej z przyprawami jest.
No.
I to tak samo smakuje.
Ja muszę zrobić porównanie.
Bez kitu, bo tu jest... No tu jest konkurencja dosyć wielka.
Potężna walka o ostatnie miejsce.
Tak jest.
Obecnie te są dla mnie lepsze, bo nie mają smaku. A tutaj za bardzo czuć tą bazylię.
Bez kitu. Dobra, nowy czempion. Zgadzasz się z tym?
Nie no, jak zjadłem trzy, to te są gorsze.
Zgadzam się z tym.
Ty?
Mhm.
No w sumie po trzecim chipsie, że to już
Zjedz ich parę więcej.
No.
jest do dupy.
Zjedz ich parę <laughs> więcej, one są gorsze.
<laughs>
Bo ty jak jadłeś pierwsze dwa, to czułeś to.
No. A teraz już się smak przebił i niepokonany.
Później no trzeba przepić.
Remis.
Nie.
Zaraz.
Lepsze?
Gorzej.
A ty jak mówisz?
Nie no kurwa, one są tak samo chujowe.
Ja bym dał remis.
One te są lepsze od tych.
No ty?
No. A jakbym miał wpierdalać na ilość na gastro, to bym ta większe wziął, ale tak jakbym miał w chuj pieniędzy, to bym...
Ja tak samo. Na gastro są te lepsze.
Chujowe obydwa.
No. Tylko nie wiem, które bardziej.
Moim zdaniem chyba te, bo mają tak ten smak taki.
Takiej bazylii perfidnej.
No takiego syf.
Gdzie jest smak?
Wiecie, jak to smakuje? Prawie jak te chipsy, co kupił te bazylia z lodem.
No!
Tak!
No, bez kitu.
Tak, to tak
To są
Top
smakuje.
chujowe.
chipsy o smaku.
To mogłeś dać kupić te.
Bazylii i lodu. Nie, lodowe to były.
No.
Lodowe.
No.
Lodowe.
Nie było czuć taki kurwa lód.
To jak? Te ostatnie czy te?
Ostatnie.
Te.
Dobra.
Syf.
Trzymają się dobrze tamte. Ostatnie chipsy w naszym zestawieniu. Chcieliśmy kupić więcej, ale nie mamy pieniędzy. Chipsy w tubie.
Podobno nie mają dodatków wzmacniacza smaku.
Bez dodatku, tak. Czyli mamy tutaj naturalny, czysty smak papryki. Przynajmniej to nam chcą powiedzieć.
Albo przynajmniej przyprawy z papryki.
A w składzie mamy puree ziemniaczane w proszku 42%, olej słonecznikowy 29%, skrobia ziemniaczane 23%, sól, ostra papryka w proszku, cukier, mąka ryżowa, fruktoza, cebula w proszku.
W skrócie olej i pół ziemniaka.
Przy dobrych wiatrach.
Przetartego ziemniaka <laughs> i wbitego do foremki.
Przetartego ziemniaka.
Nieobranego, nieobranego.
I ubitego.
Spróbujmy. Ktoś na pewno widzi tak. Kurwa, agresywnie tutaj.
Agresywnie, ale z gracją. Jakby się rozsypał.
O, tutaj ktoś na nich chyba siedział. No to
Ale kolor mają przyzwoity. Nie czuję smaku.
pachnie tak samo jak tamto.
Zachowują się, jakby były bezsmakowe.
Mają taki zapach podobny do czegoś. Tylko nie mogę stwierdzić do czego.
Dla mnie to jest prawie 1 do 1 z tym. Jeśli chodzi o smak. Nie. Te mają na początku bardziej intensywny.
Ja to nie czuję za dużo.
Nie, te są lepsze. Te są lepsze.
Te są better według mnie. Bo te paprykowe są takie...
Pomiędzy.
Mniej smaku mają.
No, ten tutaj smak tutaj bardziej
Mi smak.
Jest bardziej wyraźny.
wybija się wyraźnie, jest bardziej, a tutaj ugryziesz i już nie ma tego smaku.
Przytłumiony.
Tak, Sebix?
Ja to chuj dostanie.
<laughs>
Na papryku nie wiem. No.
No te są lepsze według mnie.
Tylko to na gastrowe przy braku pieniędzy.
Czyli te są gorsze.
Czekaj, Sebix, bo ja jeszcze chcę sobie przekąsić parę sztuk.
Teraz jeszcze można pozmieniać.
Nie.
Ja jedyne co bym zmienił to to z tym.
No.
Ale...
Ale o takich o całej bym nie wiem czy była, to na spokojnie to proszę.
Jednak wolę, żeby były słodsze.
Te chipsy ostatecznie wygrały dzisiejsze starcie. Były też najdroższe w zestawieniu, ale co? Za coś trzeba zapłacić.
Nadal smakuje jak syf.
No.
Subskrypcja się pojawia tutaj. I teraz jak go uderzy, będzie jakiś głupi dźwięk.
Dzwoneczka.
Dobra.
Tomek parę razy, żeby miał ciężej. No i subskrypcja jeszcze raz pojawia się tu, teraz jest na palcu i znika. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie.
Dobra. Żegnamy i do następnego.